W większości konkursów o unijne dofinansowanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata 2014-2020 skierowanych do przedsiębiorców i naukowców wymagamy zgodności z inteligentną specjalizacją Mazowsza. To nic innego jak obszary o największym potencjale rozwojowym, które staramy się wspierać. Należą do nich wysoka jakość życia, bezpieczna żywność, inteligentne systemy zarządzania i nowoczesne usługi dla biznesu.
Najbardziej rozwojowe obszary Mazowsza na poziomie kraju i każdego województwa określono jako tzw. inteligentne specjalizacje. Są to obszary o największym potencjale rozwojowym. Wybrane dla regionu mazowieckiego inteligentne specjalizacje wynikają z Regionalnej Strategii Innowacyjności Województwa Mazowieckiego do 2030 roku.
W przypadku Mazowsza zdefiniowano cztery obszary. Związane są one z bezpieczną żywnością, inteligentnymi systemami zarządzania, nowoczesnymi usługami dla biznesu i wysoką jakością życia. Pierwszym z obszarów jest bezpieczna żywność. Mazowsze jest jednym z czołowych producentów produktów spożywczych, od warzyw i owoców, przez nabiał po produkty mięsne. Ta część mazowieckiej gospodarki jest jednym z głównych potencjałów. Szczególne znaczenie będą mieć przedsięwzięcia umożliwiające rozwój produktów spożywczych wysokiej jakości, zgodnych z ideą zrównoważonego rozwoju, bezpiecznych zarówno dla końcowego odbiorcy, jak i dla środowiska w całym cyklu produkcji i dystrybucji.
Drugi obszar to inteligentne systemy zarządzania. Województwo, a szczególnie Warszawa z obszarem metropolitarnym, to skupisko polskich i zagranicznych firm. Do prawidłowego ich działania niezbędne są rozwiązania infrastrukturalne i procesowe, które pozwolą na wzrost ich automatyzacji. Oczekiwany jest także skuteczny monitoring aktywności gospodarczej, umożliwiający m.in. zwiększenie efektywności surowcowej i energetycznej, ale także poprawę jakości życia, także w kontekście bezpieczeństwa ludzi.
Kolejnym obszarem są nowoczesne usługi dla biznesu. Mazowsze to znaczący rynek usług finansowych, konsultingowych czy logistycznych. Do ich rozwoju potrzebne są mechanizmy, które pozwoliłyby tworzyć usługi szyte na miarę. Takie, które dostosowane będą do indywidualnych potrzeb, zapewnią kapitał, infrastrukturę i zasoby wiedzy niezbędne do rozwoju i wzrostu aktywności innowacyjnej przedsiębiorstw.
Czwarty obszar to wysoka jakość życia. Największy region kraju potrzebuje dobrych rozwiązań w sferze edukacji, ochrony zdrowia, możliwości spędzania wolnego czasu. Wspierane zatem będą rozwiązania technologiczne i organizacyjne, wykorzystywane do świadczenia usług społecznych w tych obszarach. Regionalne inteligentne specjalizacje są obligatoryjne w osi priorytetowej pierwszej, z wyłączeniem konkursów dotyczących procesów eksperymentowania i poszukiwania nisz rozwojowych i innowacyjnych. Natomiast w osi priorytetowej trzeciej za wpisanie się do regionalnych inteligentnych specjalizacji możemy otrzymać dodatkowe punkty. Inteligentne specjalizacje to nic innego jak dziedziny, które w przyszłości mogą stać się mocnymi stronami regionu, dlatego to na nich koncentrować się będzie wsparcie finansowane z Unii Europejskiej. Obszary te mają charakter interdyscyplinarny, aby wzmacniać konkurencyjność regionu przez nawiązywanie współpracy i dzielenie się wiedzą.
Jeśli chcesz uzyskać więcej informacji o procesie pozyskiwania środków z funduszy europejskich w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Mazowieckiego na lata 2014-2020, zobacz inne nasze wideoinformatory. Znajdziesz je na stronie internetowej funduszedlamazowsza.eu. Więcej informacji uzyskacie Państwo w naszych punktach informacyjnych w Warszawie, Płocku, Ciechanowie, Siedlcach, Ostrołęce i Radomiu. Nie zapomnijcie też o naszej stronie internetowej funduszedlamazowsza.eu.